Do słowa montaż dodaje się różne przymiotniki. Tak powstaje montaż surowy, standardowy, szczelny, na piankę, ciepły, a nawet półmontaż. Który lepszy? Jak to jest naprawdę z tym montażem okien? Dzień dobry, nazywam się Jędrzej Błaszczyk i witam w kolejnym odcinku wideo poradnika OknoRada. Wielu inwestorów bierze montażowe przymiotniki całkiem serio i zastanawia się, czym różnią się te sposoby montażu i który z nich jest najlepszy. Jaki sposób montażu zastosować we własnym domu lub mieszkaniu? Całkiem niepotrzebnie tracą czas, bo z punktu widzenia techniki okiennej żaden z tych przymiotników dodany do słowa montaż nie znaczy dokładnie nic. Równie dobrze montaż okien można nazwać gruszkowym, wiśniowym, malinowym albo truskawkowym. Jeśli już koniecznie chcecie montaż okien jakoś nazywać i dzielić, to wystarczą nazwy i podziały oparte wyłącznie o dwa kryteria. Pierwsze kryterium związane jest z pozycją okna względem muru konstrukcyjnego. W oparciu o to kryterium możemy mówić o montażu okna w środkowej części ościeża muru konstrukcyjnego, montażu okna w licu muru konstrukcyjnego, montażu okna z częściowym wysunięciem poza obrys ościeża okiennego, montażu okna całkowicie poza obrysem ościeża w warstwie ocieplenia. Drugie kryterium związane jest z jakością wykonania i osiągniętym rezultatem. W tym przypadku mówimy jedynie o montażu wykonanym prawidłowo albo montażu wykonanym nieprawidłowo. Na tym koniec montażowych podziałów, nazw i przymiotników. Jeżeli przyjmiecie przedstawione przeze mnie kryteria, wybór sposobu montażu okien w waszym domu lub mieszkaniu stanie się banalnie prosty, wręcz oczywisty. Nie wierzycie? Mając do wyboru montaż okien w licu muru konstrukcyjnego, wykonany prawidłowo albo nieprawidłowo, jaki byście wybrali? Te wszystkie montażowe przymiotniki to zwykła ściema, mydlenie oczu, a często uzasadnienie dla partactwa i działania niezgodnego z aktualnym stanem wiedzy technicznej. Dlaczego ciągle się ich używa? Chyba tylko dlatego, że sporej części nabywców i wykonawców to po prostu odpowiada. Często dzięki nim jedni mniej płacą, drudzy mniej robią. Zgniły kompromis. Ale kto bogatemu inwestorowi zabroni budować własny dom gorzej niż to możliwe i potrzebne, a bogatemu sprzedawcy zarabiać mniej niż by chciał i mógł? Kłopoty zaczną się wtedy, gdy pojawią się mankamenty takiego działania, gdy pojawią się wady okien i montażu. Wtedy ten, który mniej zapłacił, przyjdzie z roszczeniem do tego, który mniej zrobił, żądając, by ten zrobił teraz więcej i to bez żadnej zapłaty. Jeżeli w przyszłości chcecie uniknąć kłopotów, od razu żądajcie wykonania montażu w sposób prawidłowy. Zapiszcie to w umowie i za taki montaż płaćcie.
Nie wiecie jeszcze, jaki montaż można uznać za wykonany prawidłowo? Powiemy także o tym. Zapraszamy do subskrypcji wideoporadnika OknoRada. Jeśli macie kolejne pytania, przesyłajcie je do nas na adres oknorada małpa oknotest kropka p l. Za tydzień Andrzej opowie Wam o tym, czy woda przeciekająca do wnętrza okna to powód do reklamacji. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.